Londyn, Wigilia. I człowiek, który kochał tylko pieniądze. Dziś poznasz jedną z najbardziej poruszających historii przemiany człowieka. Opowieść wigilijną Charlesa Dickensa. Charles Dickens napisał Opowieść wigilijną w 1843 roku jako odpowiedź na ubóstwo i niesprawiedliwość społeczną w Anglii. To krótka, ale głęboko symboliczna opowieść o samotności, skrusze i odkupieniu. Z czasem stała się jednym z najważniejszych tekstów kultury bożonarodzeniowej. EbenezerScrooge, zgorzkniały, skąpy kupiec. Pogardza świętami, rodziną i ludźmi. Bob Cratchit, jego pokorny pracownik, skromny, kochający ojciec. Mały Tim, chory, ale pełen wiary i nadziei synek Cratchita. Duch Marleya, zmarły wspólnik Scrooge'a, który ostrzega go przed jego losem. Trzy duchy świąt, przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, które prowadzą Scrooge'a przez jego życie. Wigilia. Scrooge jak zwykle okazuje niechęć do świąt, odtrąca zaproszenie od siostrzeńca, ignoruje potrzebujących. W nocy odwiedza go duch Marleya, który w łańcuchach pokutuje za życie bez empatii. Marley ostrzega. Scrooge też skończy tak samo, jeśli się nie zmieni. Pokazuje Scrooge'owi dzieciństwo, samotność w szkole, radość z siostrą Fan, pierwsze uczucia, które przegrał przez chciwość. To pierwszy moment, gdy Scrooge pokazuje emocje. Zabiera go do domu Cratchita. Widzi biedę, ale i ogromną miłość. Mały Tim mówi słynne: niech Bóg błogosławi nas wszystkich. Scrooge zaczyna dostrzegać krzywdę, jaką wyrządza swoim pracownikom. Najbardziej przerażający pokazuje śmierć małego Tima i śmierć samego Scrooge'a, zapomnianego, wyszydzonego, samotnego. Scrooge błaga o szansę, obiecuje się zmienić. Scrooge budzi się w Wigilię, żywy i przemieniony. Kupuje ogromnego indyka dla Cratchitów, wspiera biednych, odwiedza rodzinę. Mały Tim żyje, a Scrooge staje się jak drugi ojciec dla chłopca. Przemiana jest możliwa, nawet dla najbardziej zatwardziałych serc. Empatia ponad egoizm. Scrooge dopiero po konfrontacji z cierpieniem innych widzi swoje błędy. Czas ma znaczenie. Duchy pokazują, że każda chwila życia może coś zmienić. Święta to nie tylko tradycja, ale szansa na bycie lepszym człowiekiem. Dickens przypomina, każdy zasługuje na drugą szansę.
Opowieść wigilijna to nie bajka. To przypomnienie, że nigdy nie jest za późno, by zacząć żyć inaczej. Zostaw suba, jeśli też wierzysz, że serce można zmienić.